Dzień dobry. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak zainstalować poprawnie program Sierra w najnowszej wersji. Program Sierra aktywuje się z poziomu otrzymanego maila. Otrzymujemy od sprzedawcy e-mail z linkiem do zalogowania się na stronę Sierry. Dokładnie na tej stronie będzie, będzie przeniesiony, przeniesiony nasz, nasz link. Instalację, którą robimy po otrzymaniu numerów seryjnych, e-maila i waszego hasła do, do zalogowania się, robimy w tej zakładce. Ta zakładka tutaj, tu wpisujemy numer seryjny, tu. Następnym krokiem jest wpisanie maila i hasła i to, ta zakładka pozwoli nam pobrać nasze, nasze zasoby, czyli program do instalacji i klucz do programu o określonym numerze, który, który mamy przydzielony. Tak? To jest tu. Po, po ściągnięciu tych rzeczy otrzymujemy coś takiego. Otrzymujemy mały programik, którym, którym odpalamy, yy, odpalamy tutaj yy, pobieranie sobie yy, całej instalacji. Yy, ja uruchomiłem tutaj program, tutaj wybieramy sobie miejsce, w którym on sobie ma jakby włożyć wszystkie pliki instalacyjne. Tak, naciskamy start i cała procedura pobrania instalki jest w tym miejscu. Jak pobierzemy sobie tą instalkę, już nie będę pobierał, mam ją pobraną. Ona jest w pliku, w pliku, w którym w plikach instalacyjnych uruchamiamy program poprzez setup exe. Proszę pamiętać, że, że program Sierry działa na systemach sześćdziesięcioczterobitowych, czyli wszystko, co w miarę świeże jest, to tutaj. Druga ważna rzecz, przy, przy uruchomieniu instalacji wyłączamy antywirusa i wyłączamy zaporę internetową. Program się komunikuje z serwerem, dlatego też konieczne jest to wyłączenie. W przypadku, gdy antywirus go zapisze jako zagrożenie, będzie nam wszystkie bazy danych tutaj usuwał. Także prawy przycisk myszy, jako administrator, w taki sposób uruchamiamy instalację. Tak? To, to jest jeśli chodzi o tą instalację. W pewnym momencie, może pokażę, bo on w pewnym momencie będzie wołał, będzie nam wołał tutaj o, o pliki, plik, czyli to hasło, które dostaliśmy, ten klucz, który jest, czyli uruchamiam go jako administrator. Potwierdzamy tak.
Uruchomi się nam tutaj cały, cały proces instalowania i w pewnym momencie on będzie prosił nas o, będzie nas prosił o, o plik, który, który ściągnęliśmy, czyli plik. Tu mam swój plik, który, który pozwala nam uruchomić naszą licencję programu. Na bazie tego pliku będziemy przenosić sobie też na inne komputery tą instalację i tu nie ma żadnego problemu, nie ma żadnych ograniczeń, jeśli chodzi o przenoszenie programu. Dostajecie dwa klucze i na dwóch komputerach możecie na raz działać. Jeśli trzeba przenieść go do trzeciego, to z jednego komputera przenosimy do drugiego poprzez te pliki właśnie. Program się pyta nas w, w pewnym momencie, z którego komputera mamy usunąć ten, ten plik, ten, ten program, tak? Także dwa, dwa systemy na raz. I tu jest w ten moment, w którym musimy ten password line file włożyć. Tu jest select, wybieramy go, select, czyli ten plik, który otrzymaliśmy i instalacja dalej się prowadzi, tak? Ja już zakończę tutaj, bo ja mam wszystko zainstalowane, także nie potrzebuję tego tutaj, żeby nam tutaj gdzieś wisiało. Uruchomimy sobie, uruchomimy sobie programik Sierra, tak? Ja mam tutaj tą najwyższą wersję programu, ale one działają bardzo podobnie. Oczywiście ja mam dużo więcej funkcji niż standardowy program, ale sama uruchamianie procedury są dokładnie takie same. Również uruchamiamy prawym przyciskiem program, uruchom jako administrator. Uruchamiamy jako administrator. Program się, oczywiście Windows się pyta, czy, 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 czy ma uruchomić ten program, tak? Uruchamiamy, jak widzicie, ja już mam wersję dwudziestą trzecią, czyli tą najnowszą, o której tutaj, w, w którym to szkolenie początkowe. Program w taki sposób uruchomiony nie będzie kolidował z żadnymi rzeczami, antywirusami i innymi rzeczami, które, które mamy zainstalowane w Windowsie. Po uruchomieniu się programu pokażę następne funkcje, które, które są w programie, które, które pozwolą nam go jakby dostroić do naszego systemu Windowsa, do karty graficznej, do ustawień. Także to jest to wstępne, wstępne, wstępna instalacja, którą, którą tutaj przeprowadzamy.